Witam Państwa. Plantacja cebuli z siewu wiosennego. Zwykle, tak jak zwykle ta sama. Proszę Państwa, ten tydzień, tak jak rozmawiałem przed chwileczką z producentem, dużo wody, aczkolwiek nie było nawałnic.
Nazywam się Piotr Borczyński. Od 25 lat jestem doradcą upraw warzywniczych. Pracuję w Kujawsko-Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Minikowie, oddział Zarzeczewo.
Nie jest jakiś tam poprzetrącany, nie jest pouszkadzany, ale spadło około, w ciągu 3-4 dni spadło ponad 70 litrów wody na metr kwadratowy. Co prawda ziemia piaszczysta, więc nie ma zastoisk, ona była też głęboszowana i z tego, co mówi producent, gdzieś tam jakieś zagłębienie jak były i rzeczywiście stała woda, to po tym głęboszu mamy fajną sytuację, bo tych zastoisk nie mamy. Jeżeli chodzi o ochronę, to 2 dni temu został zrobiony produkt systemiczny Movento, tak? Przepraszam, Infinito. Movento też było, ale było wcześniej na wciornastka, bo tutaj mamy duże zagrożenie z wciornastkiem. Poszedł Infinito, niewielka ilość wody, 300 litrów wody, zwykły zwilżacz, żeby można było go szybko wprowadzić do rośliny, ale po bardzo ciepłych dniach, proszę zwrócić uwagę, dużo czubków jest poprzysychanych. No jest to kwestia po prostu pogody. Było kilka dni bardzo upalnych i ta cebula po prostu nie nadążyła transpirować wody. Można ją zasilić wapniem, potasem, jak najbardziej, z tym, że no niestety te czubki się nie zazielenią z powrotem. Ponieważ jest bardzo mokro, bardzo dużo opadów i temperatura no, w miarę umiarkowana, więc będzie duże zagrożenie mączniakiem rzekomym. Poszedł preparat Infinito. Myślę, że była to pełna dawka 1,6 litra. Myślę, że na około 7 do 10 dni przed mączniakiem ta plantacja powinna być zabezpieczona. Jest to cebula w typie hiszpańskim, więc szczypior cały czas rośnie. Przy Rixburgerach ta dawka wystarczyłaby zapewne nawet na 2 tygodnie, natomiast tutaj cały czas nam tego szczypioru będzie przybywało. Plantacja jest wynawożona bardzo dobrze, więc tutaj na to trzeba będzie uważać, żeby po tych 7 dniach już zrobić jakiś następny zabieg dobrym preparatem na mączniaka, jeżeli będzie taka pogoda, jak jest teraz, czyli umiarkowane temperatury i duża, duża wilgotność powietrza. Jeżeli zrobi się nam bardzo ciepło, to będziemy musieli zareagować na stymfylium, ale to spotkamy się za tydzień. Zobaczymy, jak wygląda plantacja, będziemy dalej podejmować decyzje. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.